W dzisiejszym odcinku dołączyłam do V I P ów, zostałam oficjalnie V I P-em na Brookhaven. Udało mi się to, zobaczcie, mamy piękny złoty dom, mamy super złote samochody i tutaj jest napisane na znaku, że mieszkamy na dzielnicy V I P-owskiej, czyli tylko V I P-y tutaj mogą mieszkać. I wiecie co? Nic mnie nie obchodzi, bo jestem najbogatsza i mam wszystko, więc mogę nawet teraz skoczyć sobie do basenu. Dawajcie koniecznie łapeczkę do góry, a ja skakuję do basenu, dawajcie. trzy, dwa, jeden, zostawiacie łapeczkę do góry i buja! Wskakujemy sobie do basenu i nurkujemy. Trudno, będę miała mokre złote ciuchy, mam tyle tych ubrań, że mogę się przebrać ile razy będę chciała. I wiecie co? Trochę mi się nudzi, bo jestem tutaj tak trochę sama, jeszcze nie mam żadnych sąsiadów na tym V I P-owskim osiedlu. Może byśmy pojechali na miasto trochę się pofleksować tym, jak ja wyglądam. Nawet mam taką złotą, nową kokardkę, byśmy sobie pojeździli po mieście, tylko mam dylemat, którym autem powinnam jechać. Autko numer jeden wygląda tak. Autko numer dwa wygląda w ten sposób. I mamy też autko numer trzy. Piszcie teraz koniecznie w komentarzach, które auto wybieracie, żebym pojechała nim na miasto. Jeszcze raz Wam pokażę. Auto numer jeden, auto numer dwa to jest takie, auto numer trzy. Piszcie teraz komentarze, ja będę sprawdzała. Piszcie, piszcie w tym momencie. jeden, dwa albo trzy. Ok, sprawdzam Wasze komentarze. I uwaga, wybraliście auto. Auto numer jeden! Uuu, dobry wybór, takie auto bez dachu. No dobra, wskakujemy tutaj i jedziemy na miasto. Ej, widzicie to samo?
Dzień, dzień dobry, cześć Tina!
Przepraszam, z drogi!
Hej Tina, no poczekaj, możemy porozmawiać?
Z drogi, jadę na miasto, nie ładuj mi się tutaj pod samochód.
Ej, poczekaj, poczekaj! Porozmawiaj ze mną!
Ale kim ty jesteś?
No jestem twoją przyjaciółką.
Czekaj, czekaj, co? Ty jesteś, pokaż się, ty... Nina?
No tak, no a co?
Jak ty cuchniesz? Fuj, odsuń się ode mnie!
No bo, no bo, no bo tak się wydarzyło, że nie mam domu i yy, no mam takie brzydkie ubranka, może chcesz mi pomóc?
O fu, kiedy ty się kąpałaś ostatni raz? Ale cuchnie od niej. Dobrze, że wy tego nie czujecie.
Ale nie mów tak brzydko do mnie, no weź tak <laughs> nie mów.
Ale czemu ty masz takie ubrania z dziurami? Jak ty wyglądasz? Jesteś brudna i masz jakieś biedne ciuchy?
No bo śpię na ulicy, niestety nie mam domu i tak, no przez ostatni tydzień dużo się zadziało.
Co? O fuj, ochyda, odejdź ode mnie.
Ale ty jesteś moją przyjaciółką, przecież mnie przyjmiesz, co nie?
Ale V I P się przyjaźnią tylko z V I P-ami. Nie słyszałaś takich zasad nigdy?
Co, czyli to jest koniec naszej przyjaźni? Ty się nie chcesz ze mną przyjaźnić, bo ja jestem biedna i nie mam V I P a?
A jesteś V I P-em?
No nie jestem V I P-em, abyś widziała, że jestem V I P-em, zobacz jak wyglądam.
No to masz odpowiedź na to, czy się przyjaźnimy. Na razie.
Nie wierzę, tak mnie zostawisz tu po prostu?
Nie goń mnie!
Ej, no poczekaj, no nie zostawiaj mnie, ty masz samochód, ja nie dam rady.
Uciekamy, uciekamy, widzowie, uciekamy. Fu, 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 fu. Ale ten smród się ciągnie normalnie za nią. Ue. Nie no, nie mogę tego wytrzymać. Musimy się gdzieś schować. Widzieliście to, jak Nina wyglądała? Miała porwane ciuchy i mówi, że ona nie ma domu?
No to to jest jej problem, a nie mój, że ona nie ma domu. Dobra, może sobie zrobimy jakieś zakupy na poprawę humoru, bo wiecie, V I P y mają wszystko za darmo, więc sobie mogę wziąć koszyczek i sobie po prostu wziąć to, na co mam... Nie wierzę, widzi to za oknem.
Tina! To ja, twoja przyjaciółka Nina, no!
Czego chcesz ode mnie?
Pomóż mi!
Mam teraz zakupy, jestem zajęta.
A ja, ja bym coś zjadła i mój konik też by coś zjadł.
No to kup sobie coś. Na konia cię było stać, to nie stać cię na jedzenie?
O, ja na tym koniu sobie wjadę do sklepu.
O fu, nie będę sobie robiła zakupów z jakimś koniem.
<laughs> Ale dlaczego nie?
Yy.
Ty lubisz konie, zawsze sobie chodzimy na konie.
Dobra, rezygnujemy z tego. Nie jeździ za mną, ty, twój koń też trochę cuchnie. Na razie. Zostaw mnie.
Ale dlaczego ty się nie chcesz ze mną przyjaźnić? Ja jestem twoją najlepszą przyjaciółką.
Zostaw mnie.
I co, to ja jestem gorsza, bo nie mam V I P a?
Nie jesteś gorsza, po prostu takie są zasady. V I P-y przyjaźnią się tylko z V I P-ami.
Ale Maniek się na ciebie teraz obraził.
Za bardzo mnie to nie obchodzi, wiesz?
Jak to nie lubisz Mańka? Zawsze go lubiłaś i głaskałaś.
Dobra, Maniek, yy, idź sobie stąd. Idź sobie stąd, Maniek. Psik, psik, psik.
Dobra, zostaw go, on jest moim koniem już. Na razie, no.
Psik, Maniek, psik, idź sobie do jakiejś stajni. Ej, może zamieszkasz...
Ale ty jesteś niemiła, na razie.
Może zamieszkasz razem w stajni z tym koniem, będziesz spała na sianku. Powodzenia.
Co ty powiedziałaś do mnie?
Dałam ci radę tylko. Co ona tak się denerwuje na mnie? Dobra, zamiast na zakupy jedzeniowe pojedźmy sobie na zakupy ciuchowe. To też jest bardzo dobry pomysł. Muszę się trochę odstresować, bo strasznie mnie Nina zdenerwowała. Ja tutaj sobie będę wbijała do tego sklepu z ciuchami. A wy w tym czasie możecie wbić w pierwszy link w opisie. Tam znajdziecie koszulki Nina i Tina na sklepie smilestop kropka p l. A my sobie tutaj wbijamy do tego sklepu i też sobie patrzę jakieś fajne ubranka. Tutaj znajdziemy coś złotego. To jest bardzo dobre pytanie, bo wiecie, że ja noszę tylko złote ubranka, bo to jest mój ulubiony kolor. Ja już nie lubię czerwonego, ja teraz lubię tylko złoty. Mamy takie fajne spodenki, taka koszulka.
Cześć, Tina. Wiedziałam, że tutaj będziesz w sklepie robić zakupy.
O nie, po co tutaj przylazłaś?
Zawsze robimy razem zakupy w poniedziałek o dwunastej, więc pamiętałam, że tutaj będziesz.
Kto ciebie tutaj wpuścił? Powinna to jakaś ochrona! Ochrona!
Ej, ty naprawdę będziesz wzywać ochronę na mnie?
Bezdomny w sklepie! Bezdomny w sklepie! Halo, pomocy!
Bezdomny?
No a, a chyba nie masz domu.
Co? No, no nie mam domu, ale mam przyjaciółkę, która ma dom i powinna mi pomóc.
Ej, mam pomysł, mam pomysł. Poczekaj, stój, nie ruszaj się. Weźmiemy to. Okej, dobra, Nina.
Tina, co ty robisz?
Spokojnie, spokojnie i bum! O!
Ej, dlaczego mnie wrzuciłaś do wody?
I teraz się umyjesz i nie będziesz już śmierdziała. Nie ma za co.
O nie, ta woda jest zimna, ja chciałam się wykąpać w twojej dużej wannie z bąbelkami.
A skąd wiesz, że ja mam u siebie w domu wannę z bąbelkami? Nigdy tam cię nie zapraszałam.
Przecież zawsze mówiłaś, no, ale co z tego, że ja jestem teraz biedna i nie chcesz się ze mną trzymać? Taka jesteś?
Ale takie są zasady, ja po prostu nie mogę ich złamać.
Jakie zasady? To ktoś się wymyślił, że są jakieś zasady dla posiadaczy Game Passa, że V I P nie może się trzymać z biednymi. To złam-, złamiemy tą zasadę, my we dwie.
Ale ja nie mogę łamać zasad, bo wtedy V I P zostanie mi odebrany.
Co? Czy ja tu w ogóle nie mogę być, bo to są sklepy dla V I P-ów też?
Nie, po prostu nie możemy rozmawiać i tyle na razie.
Ale, ale jak to? Przecież ty masz wszystko za darmo, to kup mi chociaż jakąś bluzeczkę, przecież nik-, nikomu nie powiem.
Ale nie mogę łamać takich zasad, czego ty nie rozumiesz? Jesteś taką egoistką.
Ale to...
Tylko ty jesteś biedna, ty ciągle czegoś potrzebujesz, ty jesteś taka, jesteś głodna, jesteś śmierdząca.
A co ze mną? Ja też mi jest ciężko, że nie możemy się przyjaźnić.
Nie wierzę w to, że ty tak mówisz. Tyle lat się przyjaźnimy, a...
O, dobra, daj mi spokój, na razie.
I naprawdę masz to w nosie i sobie tak pojedziesz?
O, nie mogę tego już słuchać, no. Jak ciężko jest być V I P-em w tym mieście, bo normalnie tacy bezdomni tobie przeszkadzają. Pojedźmy sobie może na plażę, ja się muszę trochę zrelaksować, poopalać się pod słoneczkiem albo pod jakimś y, leżaczkiem czy coś na plaży. Może trochę się pokąpać, tylko o nie, to jest stajnia. Ona stąd miała tego konia. Fu, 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 fu. Konie cuchną dla mnie. Ja nie lubię już koni teraz. Ja lubię jeździć moim super samochodem, moim cabrio. On nie ma dachu, więc czuję tutaj wiatr we włosach, mogę sobie fajnie śmigać. A czemu w ogóle prędkości nie zwiększyłam? Dawaj mi tutaj... O nie, spowolniłam! Dawaj, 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 trochę tutaj trzeba przyspieszyć to. O, i jesteśmy na plaży. W końcu jestem sama. Ej, widzicie tą wyspę? Zawsze chciałam mieć moją własną wyspę, może sobie ją kupię. Ej, to by było genialne. O, opalanko. Przepraszam, jest tu jakaś obsługa? Chciałabym koktajl owocowy. Przepraszam. Ej, zrobi mi ktoś z was koktajl owocowy, widzowie. Poproszę bardzo o koktajl owocowy. Może być truskawka, mango i może brzoskwinia. To jest mój ulubiony smak. O, dziękuję wam bardzo, widzowie. Ktoś zrobił mi mój ulubiony koktajl. Mm, ale to jest przepyszne. Ej, czekajcie. Dostałam jakieś powiadomienie. Ej, kamery moje domowe wykryły jakiś ruch w moim domu. Musimy to sprawdzić. Może to jakiś listonosz z jakąś paczką do mnie przyszedł. Ej, ja nie zamknęłam. <gasps> Nie zamknęłam kłódki. Widzicie? Czekajcie, ktoś jest w środku. <gasps> Nina jest w środku. Włamała się do mojego domu i tańczy na środku. Co ona tutaj robi? Skacze po moim stole? Co to ma znaczyć? Ej, o nie, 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 nie. Je moje burgery! Ona się włamała do mojego domu. Nie wierzę w to. Co ona robi? Czemu ona sobie skacze do... Nie, nie, tylko nie moje jacuzzi. Weszła do mojego jacuzzi i się tam położyła. O nie, będę... I odpaliła to. Nie, nie, będę musiała wymienić całą wodę w jacuzzi. Tylko nie to. Muszę jakoś ją wygonić stamtąd. Gdzie jest ochrona? Przecież ja mam ochronę. Moje pieniądze rozrzuca. Nie wierzę. Znalazła moją skrytkę z kasą i rozrzuca te wszystkie pieniądze. Co ona wyrabia? Co ona ma jakieś zimne ognie? Przecież ona może zrobić mi pożar. Maluje się moimi kosmetykami. Nie, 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 nie. To jest za wiele. Nie, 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 nie. Wstajemy, wstajemy, idziemy, idziemy, szybko jedziemy do domu. Musimy ją przyłapać, musimy ją wywalić. Musimy ją zbanować. Czemu ja od razu jej nie zbanowałam? Jak ona mogła się włamać do mnie? Szybko jedziemy do domu, musimy jakoś ją powstrzymać. Dawaj samochodziku, dawaj, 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 jedziesz, ciśniesz ile wlezie, dawaj, gaz do dechy, skręcamy. Szybko, Wjeżdżamy, wbijamy, wbijamy, poczekajcie, wezmę jakąś miotłę na, do ochrony, tak? Wchodzimy, wchodzimy! Ty, zatrzymaj się, wiem, że tutaj jesteś! Co ty tutaj robisz?
O, Tina!
Won z mojego domu, won, słyszałaś? Ty złodziejko, ty, włamywaczko!
A no... Ej, co ty mi robisz? Poczekaj, poczekaj, ja chcę ci coś wyjaśnić, no.
Nie, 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 stój, stój jak sto...
A pan, poczekaj! Pamiętasz, jak byłyśmy małe, to spisałyśmy sobie tak...
Stój tak jak stoisz. O, zbanowana, no.
Poczekaj! Nie wierzę, zbanowałaś mnie, chciałam ci pokazać nasz list!
Nie gadaj do mnie! Masz bana, nie możesz tutaj nigdzie przychodzić do mnie! Dobra, ja może się poopalam. Uff, mój dom został uratowany, całe szczęście.
Tina, wpuść mnie!
Nie wierzę, będziesz mi tutaj naprawdę przeszkadzała.
Jesteś najgorszą przyjaciółką. Zobacz, jak byłyśmy małe, to spisałyśmy sobie taki list, że zawsze będziemy się trzymać do końca świata i o jeden dzień dłużej.
A kto pamięta?
I to jestem ja podpisana i ty jesteś podpisana.
Ja nie pamiętam, co jadłam wczoraj na śniadanie.
Jak to nie pamiętasz tego? No przecież zawsze o tym mówimy, że jesteśmy najlepsze bestie i mamy podpisane takie coś, że...
Ale nie spodziewałam się, że zostanę V I P-em, a ty będziesz bezdomna, no.
I to znaczy, że jestem gorsza?
Ja tak nie uważam, po prostu takie są zasady życia V I P-a. V I P zadaje się tylko z V I P-ami. Trudno, no dołączyłam do V I P-ów, więc muszę przestrzegać tych zasad.
I, i jesteś pewna, że nie zmienisz swojego zdania, tak?
Ale jakie... To, to nie chodzi o moje zdanie, to i nie mam nic do gadania, ja muszę przestrzegać zasad.
Dobrze, to skoro zasady są dla ciebie ważniejsze niż nasza przyjaźń, to nie pozostaje mi nic innego, jak stąd odejść. Do widzenia.
No, w końcu zrozumiałaś, na razie. Dobra, poszła sobie. Uf, uf, uf. W razie czego niestety Nina musi zostać zbanowana, bo próbowała mi się włamać do domu. I wiecie co, w razie czego to ja jeszcze zamykam drzwi i zamknę chyba lepiej wszystkie okna. O, i niech nikt mi już nie przeszkadza. Chciałam sobie urządzić grilla, ale przypomniało mi się, że przecież nie zrobiłam tych zakupów spożywczych, bo Nina mi przeszkodziła, więc wsiadamy teraz z powrotem do mojej fury i jedziemy szybko na zakupy spożywcze. Możemy sobie kupić jakąś kiełbaskę, jakieś mięsko, cebulkę i zrobimy sobie pysznego grilla, będzie super uczta. I szybko lecimy do sklepu, boom! I wbijamy, wow, ale tutaj wyskoczyłam. Dzień dobry, bierzemy sobie wózeczek i pakujemy co tylko chcemy, bo przecież ja jestem bogata.
O, dzień dobry! Kogo my tutaj mamy?
Co? Co? Ni- Nina?
No, dzień dobry, Tina.
Czekaj, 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 czekaj. Co ty, jak ty, jak ty wyglądasz? Czemu ty masz napisane V I P nad głową?
No bo jestem V I P-em, po prostu chciałam cię sprawdzić jako przyjaciółkę, czy jak będę biedna, to mi pomożesz.
Ty udawałaś? Ty tak naprawdę jesteś V I P-ką tak jak ja? To wszystko było kłamstwo?
Tak, ja udawałam, żeby potem pokazać, że mam V I P-a.
Czyli możemy się przyjaźnić, tak! Tina i Nina, najlepsze przyjaciółki, mogę z tobą rozmawiać.
Nie, Tina, to już nie będzie to samo. Nie, Tina, ja nie będę akceptować tej zasady, że tylko V I P-y się y, przyjaźnią. Nie, nie będę. Po prostu jestem na ciebie zła i jestem trochę smutna.
Czekaj, ty chciałaś mnie sprawdzić i, i, i co? I teraz nie chcesz ze mną się przyjaźnić.
Nie zdałaś testu.
Ale skąd mam wiedzieć, że to jest test? Myślałam, że jesteś bezdomna i nie możemy się trzymać.
Tina, dałam ci wiele razy szansę. Przyjechałam do ciebie pod dom, byłam na koniu, byłam w sklepie spożywczym oraz byłam w sklepie z odzieżą i mi nie pomogłaś. Nawet byłam w twoim domu i mnie z niego zbanowałaś, więc miałaś kilka prób.
Ale ja nie mogłam złamać zasad.
No przepraszam cię, Nina, ja chcę się z tobą przyjaźnić. Razem będziemy super przyjaciółkami V I P, będziemy robić V I P nocowanki, V I P podróże.
Nie, Tina, ja muszę się teraz nad tym zastanowić, bo nie, już nie będzie tak samo, muszę...
Co? Zastanowić się nad naszą przyjaźnią, ale o, na czym tutaj myśleć?
Tak?
Przecież jesteśmy...
To ty się zastanawiałaś nad naszą przyjaźnią, kiedy byłam biedna, teraz jak jestem bogata i V I P, to już wszystko ma być dobrze?
No bo teraz pasujemy do siebie, no chodź, wskakuj, pojedziemy do mnie do domu, posiedzimy sobie razem w jacuzzi, chodź, Nina.
Nie, nie, nie. Ja sobie pojadę sama, tak.
Co? Przestań, no wskakuj do mnie, co ty robisz?
Mam swoją furę i sobie jadę, na razie.
Nina, no nie odjeżdżaj!
Muszę to przemyśleć, zostaw mnie!
No przestań, Nina, wybacz mi!
Zostaw mnie, nie!
Nina, proszę, żałuję tego wszystkiego, no przyjaźnij się ze mną dalej, Nina, jesteś moją przyjaciółką! Nina, Nina, ej, Nina mnie totalnie ignoruje. Ej, co teraz będzie? Czy my jeszcze kiedyś będziemy się razem przyjaźnić?